Cześć, dzień dobry wieczór. Chyba się wszystko nagrywa. Dobra, działa mikrofon, więc mówię. Mówię to, czym chciałabym się bardzo z Tobą dzisiaj podzielić. Ostatnio w moim życiu sporo było takich wątków nawiązujących po raz kolejny do tego, że to wszystko, co nas otacza, to jest matrix, iluzja, że jesteśmy pochwyceni w labirynt pętli inkarnacji, że mnóstwo złych energii wokół nas nie pozwala naszej boskości, naszemu światłu przejawiać się w pełni. I teraz tak. Z jednej strony nie kwestionuję tego, że to są kompletne głupoty i nie mają sensu. Nie, bo wiadomo, że otacza nas świat dualny, że są tu zarówno energie światła, jak i energie nieświatła. I jakby z tym wątkiem dyskutować nie będę. Ale to, co zawsze powtarzam, kiedy prowadzę sesje hipnoterapii indywidualne, czy w grupie, czy ostatnio również na ustawieniach systemowych. Piękne warsztaty swoją drogą. Dziękuję wszystkim uczestnikom. I ja to powtarzam, ponieważ sama tego doświadczyłam, ponieważ przez swoje serce, przez swoje ciało te doświadczenia przepuszczałam od wielu, wielu, wielu lat. I widzę, że z każdym rokiem, z każdym odważnym uderzeniem serca czuję, jak wiele sensu ma to, co za chwilę powiem. A mianowicie, nasza wolna wola to najwyższe, najpiękniejsze prawo, jakie przysługuje nam jako cząstkom źródła, jako dzieciom Boga, Stwórcy. Jesteśmy częścią wszechświata i możemy się przejawiać tak, jak pragniemy.
Im bardziej czynimy to na chwałę Stwórcy, na chwałę życia, pro życiu, a nie przeciw, tym więcej w nas szczęścia i spełnienia i miłości, ponieważ tym jest życie. I ponieważ mamy wolną wolę, to również od nas i tylko od nas zależy, w co będziemy inwestować naszą energię. Gdzie zwracam, gdzie kieruję swoją uwagę. Więc jeżeli kreuję sobie świat, w którym mam kajdany, w którym jestem w labiryncie pojmana przez, nie wiem, reptilian, wszystko to iluzja, czytaj, cokolwiek zrobię, to nie ma znaczenia kompletnie. To to się manifestuje w twoim życiu. To to kreujesz, bo taki twój wybór. Mi życie ostatnio pięknie pokazało, że jak tylko miałam taki moment w życiu, gdzie złapałam doła, złapałam lekką depresję i miałam ciemne myśli, to natychmiast moje ciało mi pokazało, okej, nie chcesz do życia, no to będziesz miała takie, a nie inne objawy. My kreujemy samych siebie, a przez to, że kreujemy samych siebie, to kreujemy świat wokół nas. Bo Bóg jest tobą, bo patrzy na świat twoimi oczami. Więc jeśli decydujesz, że otaczają cię demony i wszystko, co wokół, to iluzja i ty nie masz na nic wpływu, to cały wszechświat ci mówi, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Czujesz to? I to tak pięknie widać w pracy podczas hipnoterapii, u moich klientów w hipnozie na przykład, kiedy stają wewnętrznie przed wielkim demonem, tak to nazwę, wielkim demonem, który Jest tak głęboko zakodowany, zakorzeniony w naszej podświadomości, manifestując się jako lęki, jako niepewność, jako cierpienie, jako strach. Bo zawsze, gdzie nie idziemy w stronę życia, w stronę prawdziwej, dojrzałej miłości, tam jest cierpienie i ból. I jakże często wystarczy, właściwie zawsze wystarczy zmiana postawy obserwatora, zmiana postawy klienta, zmiana postawy osoby, która wewnętrznie tego demona widzi. Kiedy ja jestem ta mała, w pozycji małego dziecka, w pozycji ofiary, wychodzę z lęku, z przerażenia, to ten demon jest ogromny. A ja jestem niczym jak mała główka od szpilki. Ja też tego doświadczałam, ja też tam byłam. Natomiast, kiedy zmieniasz swoją postawę i stajesz dumnie, dojrzale, godnie, ze świadomością tego, że Bóg jest w tobie, że światło jest w tobie, że przejawiasz życie, najwyższą wartość, jaka jest we wszechświecie. Poprzez swoje zmysły, poprzez właśnie to ciało, tego tak doświadczasz tutaj, na tej planecie. To ten demon, choćby nie wiem jak był wielki, nie ma z tobą szans. Bo światło w ciemności świeci. Choćby to była mała zapałka w wielkim lochu. I teraz to, co przyszło do mnie dzisiaj rano, też po przeczytaniu maila, który jeden z uczestników warsztatów sobotnich konstelacji duszy mi wysłał, się podzielił pięknym wglądem, który miał po warsztatach. I ja też stwierdziłam, że wow, to właściwie pięknie się skleja w takie trzy niezawodne sposoby, aby pokonać wewnętrznego demona.
Dosłownie trzy. Każdy z nich jest dobry. O jednym na pewno już wspominałam wcześniej na kanale. Nie jestem pewna jak o dwóch innych, dlatego teraz to robię. Uwaga, trzy sposoby na pokonanie wewnętrznego demona lub na pokonanie tych ciemnych bytów, które albo czujesz w swojej przestrzeni, albo pojawiają się, kiedy śpisz lub kiedy zasypiasz, lub kiedy czujemy, że coś nam chodzi po domu i tak dalej, i tak dalej. Trzy sposoby. Pierwszy sposób, wspominałam o tym wcześniej, najbardziej bezpośredni. Powiedz wynocha. We wcześniejszym moim filmiku użyłam słowa papier, no wiesz. <laughs> Po prostu. Kiedy jakiś, nie wiem, bandyta, złoczyńca wszedłby do twojego domu, chciałby skrzywdzić ciebie, twoją rodzinę, twoich bliskich, twoje dzieci, to co byś zaczęła dyskutować, nie wiem, palić świece, kadzidła, czy po prostu wyjdź natychmiast. To nie jest twój dom, opuść to mieszkanie, ten dom. Wyjdź tam i za płot sobie na wieś, nie wiem, gdziekolwiek. Do lasu, na bagna najlepiej. Nieważne, gdzie pójdziesz, to jest moja przestrzeń, ty nie masz prawa tu być, po prostu wynocha. I nie dyskutujesz. To jest pierwszy sposób. Drugi sposób, również niezawodny, na pozbycie się wewnętrznego, zewnętrznego demona. To jest z kolei mój sposób, który ja lubię praktykować i się w nim dobrze czuję. I też z tą myślą wynocha, nie? Czyli idź daleko. Bo, to jest taki mój dodatek, bo inaczej sam staniesz się światłem i błogością i bezgraniczną miłością. Czyli wejście w taki stan głębokiej medytacji i błogości. Mój sposób na złe energie, niefajne, które gdzieś czasem czuję, wejście w stan błogości. Zamieniasz się w błogość i jesteś błogością. Jesteś błogością, jesteś bezgranicznym pokojem.
Światłem, ciszą. Tak? To jest drugi sposób. Działa, przetestowałam nieraz, bo ten demon, ta energia, ta istota, ten byt nie ma wtedy punktu zaczepienia. Nie? Jak w tym swoim świetle tworzymy jakieś pokoiki, zacienione miejsca, mamy jakieś lęki, tak? Ta energia jest gdzieś nie do końca jasna, to już te byty mają haczyk gdzieś w nas, w naszej aurze, w naszym ciele. Kiedy wewnętrznie decydujesz się, że stajesz się błogością, jesteś błogością, jesteś pokojem, jesteś światłem, bezgraniczną miłością w tu i teraz i zawsze. To emanujesz takimi wibracjami, że wszelkie byty uciekają, gdzie pieprz rośnie. I trzeci, niezawodny sposób na pozbycie się wewnętrznego lub zewnętrznego demona. Fantastyczny sposób, którym podzielił się ze mną dzisiaj właśnie uczestnik warsztatów. I ja też pragnę się z Tobą podzielić tym bardzo ludzki, cudownie ludzki sposób. Roześmiej się demonowi w twarz, ale tak szczerze, od serca. Jak to fajnie właśnie ktoś napisał, pokazałam temu czemuś język. I zrób mu po prostu takie tereferę. Ale tak szczerze, znowu od serca, nie? Żeby to nie było takie, że ty tutaj się śmiejesz, a wewnętrznie drżysz z przerażenia i no nie! Znowu chodzi o te podniesienie wibracji swoje natychmiastowo. Więc jeśli ten stan błogości i medytacji może ci się wydawać za trudny, albo za długo czasu ci to myślisz, że zajmie, a chcemy się tego pozbyć natychmiast, jak komara, który kłuje nas, no to wtedy śmiech to zdrowie, ale tak od serca, od trzewi.
Ze świadomością znowu tego, kim jesteś i co sobą przejawiasz. Bo to koniec końców o tą świadomość chodzi. I w tym śmiechu do demona, i w tym stanie medytacyjnym błogości. No i również w tym wyrażeniu jasno i stanowczo swojej postawy, czyli sio. I kiedy pamiętasz o tym, kim naprawdę jesteś, to zaczynasz czuć, zaczynasz przypominać sobie, po co tu jesteś. A w większości przypadków to jest samo bycie. Twoja piękna energia, Twoje światło, które błogosławi wszystko to, co wokół ciebie. Jeśli tylko ty zdecydujesz, że tak ma być. Dziękuję Tobie bardzo za wysłuchanie dzisiejszego nagrania. No i co? Zobaczymy się wkrótce. Już się szykuje nowy projekt, także miejcie oczy i uszy szeroko otwarte. Dziękuję, że jesteś światłem. Pa!